Cześć, siemko, witajcie witam bardzo serdecznie już w 92. odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. I kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca października po 1300 subskrypcji, więc zostaw tego suba i wyślij filmik koledze albo koleżankom, żeby jak najwięcej grono zobaczyło ten film. Co? Napiszcie hashtag laweta, a ja wam przypnę serduszko. I wpadajcie na grupę na Discordzie, bo tam lecimy po ileś tam osób, więc po prostu wpadajcie. Oczywiście link jest w opisie. Co? Coś co się pozmieniało po ostatnim odcineczku i dlaczego hashtag laweta? Odnośnie widzowie tego, co się pozmieniało po ostatnim odcinku, jak sami wiecie, przedstawiam wam, co odcinek wam przedstawiam, co się pozmieniało po ostatnim odcinku, ale no niestety po ostatnim odcinku się tutaj na naszej serii się oczywiście nic nie pozmieniało, bo nic oczywiście po ostatnim odcinku nic tutaj nie robiłem, oczywiście tu przy case'a, nie, tego case'a widzowie na odcinku przyprowadziliśmy, więc chyba nic się nie pozmieniało, więc co? Dlaczego hashtag laweta? Odnośnie tego idziemy widzowie oczywiście naprzód gospodarstwa, bo tam jest ciekawie. Co widzowie? Hashtag laweta, dlatego że zawozimy BMK do mechanika oczywiście. Tak widzowie, zawozimy oczywiście co? Wsiadamy do lawety i widzowie będę wam opowiadał w trakcie jazdy. Co? Którędy jedziemy? Dobra, oczywiście widzowie tędy pojedziemy sobie, więc co? Nie po chodniku. Bo dobra, co, zjechaliśmy z chodnika, jedziemy sobie, co, widzowie, założymy BM-eczkę do mechanika, tam gdzie widzowie, do tego mechanika, widzowie, tam gdzie już była ta BMK chyba remontowana, z tego co się nie mylę. Nie, ta BMK widzowie nigdy nie była remontowana. Tak widzowie, ta BMK w ogóle nie była wcale remontowana, więc tam 60 tylko u tego mechanika remontowaliśmy. I coś widzowie jeszcze remontowaliśmy, ale już nie pamiętam co wam powiem. Albo Ursusa widzowie, a dobra, sprzedawaliśmy Ursusa tego mechanikowi, więc dlatego, co? Hej, jedziemy do mechanika, widzowie, teraz co tak patrzę, że szybko dojechaliśmy tą lawetą. Naprawdę szybciutko, wam powiem. Kurde. Szybko tą lawetą. Aha, dobra, tak się widzowie zagapiłem, że przyjechałem wjazdek ten mechanika, ale widzowie tutaj musimy się teraz skupić, żeby tutaj się oczywiście zmieścić, wam powiem. Co? Oczywiście Jedziemy tutaj coś takiego, gdzie tutaj widzowie zaparkować, bo mechanik widzowie ten mi nie powiedział, gdzie ja mam zaparkować, więc nie wiem, gdzie widzowie mam zaparkować, ale to chyba tutaj mu zaparkujemy, albo dobra, tutaj mu zaparkujemy, więc tak, oczywiście BMeczki nie będziemy ściągać, bo ona nie odpala, więc jak sami wiecie, oczywiście widzowie wciągnęliśmy ją tutaj wyciągarką, bo ta BMK ma tutaj przy ten wyciągarkę, tu ma ten przód, no hak po prostu w BMC zamontowaliśmy tutaj ten wyciągarkę i wciągnęliśmy to na lawetę, tą tak, tą BMeczkę, więc chyba będzie dobrze. Więc fajnie widzowie wam powiem, dobra, co? Oczywiście widzowie tu zostawiłem tego mechanika mój motorek, więc co, wsiadamy i jedziemy motorkiem, bo tutaj nie ma co już więcej opowiadać, bo tak, co? Jedziemy widzowie jawką naszą, więc tak, dawno nie jechaliśmy oczywiście naszą jawą. Oczywiście widzowie zaraz skręcamy, bo nie będziemy jechać tą samą drogą na odcinku, co jechaliśmy, bo to nie ma sensu. Co? Jedziemy widzowie, tutaj oczywiście tego pola jeszcze nie wiem widzowie, czy to pole wybraliście, czy nie do kupienia. Aha, dobra, trochę po krzakach, bo ja to widzowie nagrywam trochę te odcinki na zapas, więc jak sami wiecie, trochę trzeba to ponagrywać. Odnośnie widzowie też tego, kiedy BMK zostanie wyremontowana, no to sam nie wiem widzowie oczywiście, bo tego sam nie wiem, więc nie wiadomo, mechanik powiedział, jak wyremontuje, no to do nas zadzwoni i my przyjedziemy po tą BMK, albo z kolegą, albo sami przyjedziemy, albo rowerkiem przyjedziemy i rower weźmiemy do bagażnika i BMK przyjedziemy. Kto wie, ale co? No i gdzie tą widzowie oczywiście jawkę postawić, bo ona była tu w garażu, ale dobra, chyba tutaj tą jawkę postawimy, bo jak na razie nie mamy BMki, więc będziemy musieli jechać jawą oczywiście. Pewno widzowie też powiecie, że mamy Mercedesika, ale Mercedesem się tak średnio jeździ, więc trochę widzowie się tak Mercedesem widzowie się tak średnio jeździ, bo Mercedes jest taki na pole, a to zboże przywieź, a to to, a to to. Ogólnie widzowie też możecie napisać w komentarzu, czy mam dołożyć nadstawki do Mercedesa. O, tutaj widzowie dwa razy tyle by miał ten. Tutaj jest ta burta i byśmy widzowie dołożyli jeszcze taką burtę, taką samą tu w sumie nadstawkę jeszcze raz i by był widzowie do zboża, więc napiszcie w komentarzu, zakładamy burtę albo nie zakładaj burty, więc napiszcie, ja też widzowie czytam, kto tak napisze, tego pozdrowię na następnym odcinku. Co, widzowie, kto napisze, no, co, oczywiście, co w tej części odcinka, co w tym odcinku w ogóle widzowie będziemy robić. Ogólnie widzowie będziemy robić gruberowanie.
Odpalamy ZTS-a, bo dawno nic z tym ZTS-em nie robiliśmy, więc co? Od ZTS-ie widzowie zaraz pogadamy oczywiście, jak będziemy jechać na pole. Jedziemy widzowie, co? Tutaj Zetorkiem też, tutaj gruberkiem jedziemy, o matko boska. Tutaj trochę w to, o matko boska. Dobra, jak przyjechaliśmy jakoś, ale co? Tutaj trzeba widzowie uważać, żeby tutaj nie walnąć, bo tutaj mam widzowie dobrą widoczność w tej kabinie. Oczywiście tu trzeba podnosimy to, kabli tutaj nie ma w tym gruberze. W sumie widzowie, po co nam kable w gruberze? Nie no widzowie. Niektórzy ogólnie mają kable w gruberze, ale to tylko dlatego, że mają grubery ze światłami, więc co widzowie, ale to chyba nie wiem, czy widzowie tak jest robiony gruber, czy ktoś samemu dołożył ten sobie światła do grubera. Mi się wydaje, że samemu dokładają ludzie światła do grubera, ale możecie też napisać, czy dokładają, czy jest tak robione już. No i co? Oczywiście widzowie jedziemy na pole. Gruberek też ładnie się spisuje. Oczywiście długo sobie nie pojedziemy główną drogą, bo skręcamy teraz, bo ja robię widzowie to pole, co kosiliśmy. Nie, pracowaliśmy na odcinku i zbieraliśmy. Tutaj oczywiście widzowie przepiękna teksturka soi, ale to mniejsza o to oczywiście. Co? No i jedziemy i teraz się zastanawiam, odkąd tu zacząć, ale dobra. Odkąd tu zacząć? Bo teraz się tak zastanawiam, ale ja już wiem, odkąd zaczynam. A w sumie nie będziemy sobie zaczynać, więc od początku sobie zaczniemy tego pola, bo nie wiadomo, jak to pole tak w ogóle zacząć, bo to pole jest takie niekształtne, ale to jak dopiero co? Oczywiście widzowie cofamy. I trochę, dobra, opuszczamy, bo poprzeczniaki sobie zrobimy na końcu, bo teraz nie ma sensu robić tego. Oczywiście widzowie, to pole nie jest jakoś kształtne, ale to oczywiście jak dokupimy kolejne te pola w prawą stronę, no to to pole będziemy robić na odwrót, w inną stronę, bo tak jak prasowaliśmy. Chyba sami wiecie, jak prasowaliśmy, więc nie muszę widzowie wam mówić tego. Tutaj oczywiście jest trochę górka, ale to tam nie przeszkadza naszemu Zetorowi, bo nasz Zetor sobie z takim gruberkiem daje radę, bo co to jest dla takiego Zetorka? Widzowie, nie oszukujmy się, ten Zetor by pociągnął nawet dwa razy tyle, bo ten Zetor ma ogólnie 170 koni. W sumie by pociągnął, zależy widzowie na jaką głębokość robimy, ale widzowie, my robimy trochę głęboko, ale to jakoś daje tam radę. Wiadomo, jakbyśmy jeszcze głębiej te łapy opuścili, no to by się wiadomo kopał, bo do grubera trzeba mieć trochę mocy, bo no trzeba widzowie mieć trochę mocy w ciągniku do takiego gruberka 5-metrowego, ale to jakoś ten nasz daje widzowie radę. Co? Trochę widzowie jestem rozgadany, ale to już drugi widzowie odcinek jestem tak bardzo rozgadany. Nigdy widzowie nie byłem taki rozgadany, ale to no, jestem trochę rozgadany, ale to fajnie widzowie, bo bynajmniej nie jest nudno, bo tak jak widzowie bym nie mówił na odcinkach, no to praktycznie by nikt tego nie oglądał, bo sam widzowie wiem po sobie i jak ktoś nie gada na odcinkach, no to ja w ogóle mi się to odechciewa oglądać tego youtubera, ale tak widzowie jest fajne, bo no tak. No więc widzowie, ktoś ma filmy jak to pod muzykę, no na przykład 12-minutowy odcinek pod muzykę, no to i tak tego nie oglądam, bo mi się widzowie nie podobają odcinki pod muzykę, bo w ogóle widzowie, bo nikt tylko słuchasz muzyki, oglądasz, a tak to widzowie oglądasz farminga i kogoś sobie słuchasz, jak kto mówi. Co widzowie, odnośnie tego Zetorka, no to też widzowie ten Zetorek to jest... Dawno go nie było na odcinkach, bo w sumie w tamtym odcinku był, ale no niestety nie zdał egzaminu, bo oczywiście nasz wałeczek w rozrzutniku nie działa z tym Zetorkiem. Nie wiem, czy ten Zetor ma problem z wałkiem, czy ten rozrzutnik w ogóle. Będę musiał w ogóle sprawdzić, czy to ma sens, czy kosiarka będzie działać z tym Zetorkiem. W sumie wałek od kosiarki, czy będzie działać. Kosiarkę podczepię poza odcinkiem i wałek sprawdzimy. Jak nie będzie działać z kosiarką, no to czyli ten Zetor ma problem co z wałkiem, ale to widzowie może naprawimy, może nie. Mamy widzowie dużo ciągników i to bardzo dużo, więc mi to widzowie jak na razie nie przeszkadza. Co? Już trochę minut odcinka minęło, w sumie trochę, no chyba 11 minuta z tego co widzowie sprawdzałem. Teraz oczywiście, bo oczywiście drugiego monitora nie mam. Kiedy będę miał, no to sam nie wiem, bo jak na razie mi nie jest potrzebny widzowie tak naprawdę drugi monitor. Może tam kiedyś będę miał. Kiedyś na pewno będę miał, ale czy w ogóle będę miał, nie wiem, nie wiadomo. Kiedyś w przyszłości się to okaże. Co? Tutaj oczywiście musimy coś takiego zrobić. Tu Też w ogóle widzowie teraz te odcinki będą ciekawsze na tej serii, oczywiście też nie za parę, też widzowie jak to oglądacie chyba w kole w poniedziałek, wy to oglądacie, z tego się co nie mylę. Chyba który to jest poniedziałek, nie wiem który to jest poniedziałek, ale to wy oglądacie w poniedziałek. Zaraz widzowie wam powiem, który to poniedziałek jest, który to dzień wypada. Czekajcie widzowie, tylko se kamerkę wezmę, tak, o tak, dobra, to tak i o, tak patrzę widzowie za ten Zetor, czekajcie, gdzie jest hasło, ten nie kalkulator, tylko kalendarz. Wy to widzowie oglądacie, jak dobrze pójdzie 9 października, więc życzę wam miłego poniedziałku. Też możecie napisać, jak widzowie wam minął ten tydzień szkoły. W sumie też widzowie też możecie napisać, jakie macie oceny po prawie miesiącu szkoły, więc wiadomo, ten pierwszy tydzień września no to nie było żadnych ocen, ale drugi już, w drugim tygodniu września już niektórzy mieli już ocenki. Też możecie napisać, jakie macie oceny w szkole, czy dobre, czy średnie, czy bardzo złe. No, napiszcie widzowie mi, bo ja widzowie mam, no, średnie oceny, bardzo dobre. Nie mam aż widzowie takich słabych ocen, więc ja tam widzowie jestem zadowolony. Jak na moje możliwości, to i tak jest dobrze ogólnie. Co? Tutaj widzowie oczywiście ten to skończyliśmy robić. Tu dobra, tutaj nie będziemy dojeżdżać. Tu ten cypel w ogóle widzowie to pole się składa. Chyba widzowie to łączyliśmy to pola na odcinku, czy nie? Już tak w ogóle nie pamiętam, czy to pole łączyłem poza odcinkiem, czy na odcinku, ale to ogólnie widzowie to tutaj byli dwa pola, to jest oczywiście jedno pole, bo jak sami pamiętacie, kiedyś wam przedstawiałem, tu kiedyś była droga między tymi polami, ale jest teraz jedno pole i jestem bardzo zadowolony z tego, więc wiecie, no i co, oczywiście widzowie tutaj się przetniemy po raz kolejny, bo ja już nie chcę widzowie, bo ja widzowie muszę mieć przecięcie, bo to nie ma jak się ten przeciąć przez pole, tak jak i w realu, w sumie w realu no to tak na niektórych polach się przecinam, ale na niektórych nie, więc robię ten. Ale tak jak widzę w farmingu, no to zawsze se przecinam, bo to zawsze się mi wygodniej robi i jest też szybciej. No i też oczywiście widzowie dziękuję wam za 1200, w sumie za 1240 subskrypcji prawie na kanale, więc to jest dla mnie widzowie ogromna liczba, więc mam nadzieję widzowie, że No dziękuję po prostu, bo jak wy to oglądacie, no to wczoraj wydałem save'a po sąsiedzku, aktualizację, bo dużo osób do mnie pisało, weź zaktualizuj save'a po sąsiedzku. Ten do mnie napisał, żebym zrobił drogę obok gospodarstwa Mafisolec, w sumie Adama obok, no tak, no tak, no. Co? Oczywiście widzowie, fajnie to wygląda, więc trochę subków doszło. Dziękuję widzowie. Co? Oczywiście lecimy po więcej na kanale, żeby jak najwięcej grono. Mam nadzieję, że wbijemy do końca roku te 1500 subów, bo fajnie by było, jakbyśmy wbili te 1500 subskrypcji do końca roku, więc wierzę widzowie was, no, wierzę widzowie was, że wbijemy te 1500 subów do końca roku, więc na pewno wbijemy, byłbym widzowie bardzo zadowolony, jakby to było tyle wbite, ale ile wbijemy, no to zobaczymy za pod koniec roku subów i zrobimy widzowie sobie takie podsumowanie roku ogólnie, ale to do podsumowania roku no to jeszcze bardzo daleko, bo dopiero się zaczął październik. No i jeszcze 3 miesiące do końca roku, ale widzowie to tak naprawdę to szybko zleci, więc to jest bardzo... Jestem zadowolony z tego, a zarazem nie, ale to kiedyś widzowie wam opowiem, dlaczego nie jestem zadowolony. A zarazem już niedługo wam opowiem, ale to zobaczycie. Niedługo się wypowiem, więc nie będę widzowie wam nic zdradzał na kanale, więc na pewno co? Fajnie widzowie to wszystko wygląda. Opuszczamy i widzowie, ale widzowie wam powiem, że szybko to pole nam trochę poszło, więc no, szybko to pole poszło, więc też widzowie, to zaraz będziemy ten chyba odcinek kończyć, bo nie chcę jakoś tak długiego odcinka robić, bo to widzowie i tak to pole jest, i tak tego pola nie skończymy w tym odcinku, a nie chcę widzowie was przynudzać z samym gruberowaniem, bo i tak trochę to gruberowanie robimy, więc nie chcę wam przynudzać po prostu, więc zaraz będziemy kończyć, jeszcze jeden przejazd zrobimy. No i co widzowie, odnośnie tego pola, no to tu chyba na tym polu będzie rzepak, albo tu damy kukurydzę na kiszonkę, nie wiem, bo tam będzie widzowie na tamtym polu na pewno kukurydza. To jest na 100% pewne, bo nie chcę widzowie już mieć przy domu, obok gospodarstwa ten kukurydzy, chcę mieć trochę daleko, ale to jeszcze do planowania, gdzie co będzie, no to zajmiemy się w kolejnych odcinkach, bo tu jeszcze jest gruberowanie, więc myślę, że będzie fajnie. Co?
Tutaj trzeba się tutaj też, tak patrzę teraz, że za daleko pojechaliśmy, ale to dobrze jest, jestem bardzo zadowolony, więc myślę, że fajnie jest. No. No co widzowie, w tym odcinku oczywiście ja się będę z wami już żegnam, co? Widzimy się już w kolejnych odcinkach już za 2 dni, co? Na razie, cześć.